Witam wszystkich w czwartek 15 marca na aktualizacji rynku Forex. Przypominam, że żadne informacje zawarte w tym nagraniu nie są to rekomendacje inwestycyjne. Zapraszam wszystkich również do dołączenia do naszej grupy na Telegramie. Kontakt do mnie Crypto Wsparcie gmail.com to jest mailowy i tutaj kontakt jest na Telegramie również, na grupie szkolenia, ciekawe analizy, forum dyskusyjne, także warto zobaczyć, przyjrzeć się. Jeżeli chcecie się więcej dowiedzieć, piszcie. Przechodzimy sobie już do wykresów i tak zaczniemy sobie od kalendarza inwestycyjnego. Kolejny dzień, gdzie mamy dużo newsów, 13:30, 15:30 zapasy ropy naftowej dla tych, co handlują na ropie. Ważne informacje, natomiast tutaj znowu możliwa większa zmienność, rynek jest rozpędzony, wszyscy euforia, bo rząd Stanów Zjednoczonych dofinansował upadające banki. Pytanie, jak długo będzie dofinansowywał. Nadrukowali dużo pieniędzy, to fakt, ale wszystko ma jakieś swoje granice i myślę, że to, co robią, jest to takie doraźne, jednak długoterminowo no, będą te spadki i myślę, że nie są w stanie się wybronić z wejścia w recesję. Zrobili coś, co w 2008 roku nie zostało zrobione, by przeciągnęło w czasie troszeczkę nastąpienie tego kryzysu. Natomiast no, na dzień dzisiejszy widzimy tą euforię na rynku i zobaczymy, jak długo to potrwa. Przechodzimy do indeksu dolara. Indeks dolara widzimy, że cały czas jest w tej strefie, gdzie wczoraj się tutaj poruszał. Utworzyła nam się głowa z ramionami i ja spodziewam się umacniania tego dolara mimo wszystko. Możliwe jest jeszcze zejście trochę niżej, natomiast finalnie jednak jestem przekonany, że dolar będzie się umacniał. Kolejna rzecz, którą chciałem omówić dzisiaj, jest złoto. Też od wczoraj niewiele się wydarzyło. Poruszamy się w konsolidacji. Widzimy, że zaczyna pojawiać się coraz większy ten wolumen podażowy na ten moment. No zobaczymy. Ja oczekuję tych dwóch poziomów i tu jakichś reakcji spadkowych. Widzimy też dywergencję na tym wykresie na jednogodzinówce. Na 4 godzinach, jak to wygląda na 4 godzinach? Na 4 godzinach jeszcze nie ma tej dywergencji, dlatego tutaj jest możliwe to podbicie w te rejony i wówczas tutaj będę spodziewał się reakcji podażowych. Jeżeli te poziomy puszczą, no to następny z 1980 i nowe szczyty. Natomiast na razie pierwsze poziomy do obserwacji, w dalszym ciągu to samo, bez zmian, tak jak tutaj mówiliśmy. Dopiero tutaj będę zajmował pozycje krótkie, chyba żebyśmy zrobili zasięg tej korekty tutaj w tym ruchu, no to będę próbował się podłączyć pod dalsze ewentualne wzrosty. I już tutaj sobie przeniesiemy tą korektę, zrobimy, jeżeli zrobimy takiego one-to-one'a, no to na poziomie 1865, 1870 tutaj będę próbował się podłączyć. Jest to całkiem prawdopodobne, że taka sytuacja może mieć miejsce. Zmierzmy sobie jeszcze cały ten wzrost i zobaczmy, czy będziemy mieli pokrycie z poziomami FIBO. Tutaj mamy 0,38, 0,5, tutaj nawet te rejony by mogły być zaatakowane. Z 4-godzinówka, zobaczmy na godzinówce, jak to wygląda. Czy byśmy tutaj coś mieli, to ostatnie podbicie, jakbyśmy sobie zmierzyli tutaj ten ostatni impuls. No to wyznaczmy sobie jeszcze jeden poziom. Co tutaj mamy? Tutaj ten poziom jest bardzo mocno nam wychodzi. Dwa klastry takie jak do obserwacji na spadki. Jeżeli byśmy mieli teraz te spadki, no widzimy jednak, że ten rynek jest bardzo rozpędzony, no ale korekty są potrzebne po drodze, także tutaj jak gdyby te dwa poziomy do obserwacji na longi. Ja nie mam pozycji na złocie w tej chwili. Te dwa poziomy do obserwacji na longi, te dwa do góry na shorty i tutaj też zasięg 1 do 1 tej dużej korekty, która została zrobiona, czyli trochę wyżej poziom 1866. Natomiast trzeba też obserwować otoczenie wolumenowe i to, co tam się będzie działo. Ok, tu mamy ten poziom. Zobaczmy, co tutaj mamy zamierzenia na 4-godzinówkę się cofnijmy. Zobaczcie, 161 i 61, także bardzo mocny poziom. I 0,5 127. Te dwa poziomy. Ja usunę może te mierzenia. No i tutaj jeszcze jeden mamy wcześniej, też mamy takie ZZB, to też jest poziom, gdzie ewentualnie możemy zobaczyć odbicie ceny i kontynuację tego ruchu wzrostowego pod longa. Ok, dobra.
Także tutaj te poziomy do obserwacji na złocie. Zobaczymy, co tam cena nam zrealizuje. Czy zejdziemy tutaj. Najmocniejszy poziom tutaj ten 161 i 61 i 100. Zaznaczymy je sobie gwiazdką, że to są takie, przepraszam, nie gwiazdką, strzałką. To są takie najważniejsze dwa poziomy, które ja będę obserwował w kontekście zagrania longa. Ok. Dobra, mamy następny z NASDAQ. NASDAQ widzimy, że wybił tą strefę oporu, o której wczoraj mówiliśmy. Zamknęła się świeca nad nią i teraz tutaj walczymy. Następne podbicie, jeżeli by nastąpiło, no to 12364, 12329 i tutaj te poziomy obserwuję na pozycję krótką. Ten poziom staje się nam automatycznie już wybity, nadbity, także tutaj jeszcze jedno mierzenie można by dołożyć tą strefę. Sprawdźmy, to jest interwał 4-godzinowy i tutaj z tego podbicia tu mamy 161 na 12 340 i tutaj jeszcze bym zmierzył tą ostatnią korektę, chociaż tutaj też byśmy mogli tą zmierzyć. Zmierzmy sobie wszystkie te korekty. Jesteśmy nad EMA 200, czyli jesteśmy w trendzie wzrostowym. 161 zostało wybite, także najprawdopodobniej idziemy tutaj w te rejony. Pierwszy poziom do obserwacji 12 329, stąd będę próbował zagrywać na reakcję pozycję krótką. Jeszcze bym zmierzył tutaj cały ten ruch, ten spadek tutaj, który mieliśmy i zobaczcie, kolejne 161 nam wychodzi tutaj, także no, uważam, że tutaj cena dojedzie 12 300. Ta strefa nam powinna utrzymać tu 12 334. Mamy tutaj ten szczyt i to może być przetestowane jako podwójny szczyt i tutaj stąd reakcja podażowa. Także tutaj podbicie do 12 334 w tej chwili, ponieważ tutaj to wszystko zostało zanegowane. Ta cena, ten poziom jest już poziomem wsparcia w tej chwili i ja oczekuję kontynuacji tego ruchu wzrostowego dalej. Tutaj sobie usuniemy ten poziom, on już nie działa. Kolejne wsparcie na 12 086, tutaj gdzie mamy ME200. Natomiast z tego miejsca pozycje krótkie.
Będę zagrywał. Następne jest euro USD. Tutaj też mamy miejsce na wzrosty jeszcze do tej strefy, bądź tutaj dalej. Nie spodziewam się, żebyśmy na tych poziomach 1,07 633 będę zagrywał pozycje krótkie. 1,07 921 jako maksymalny zasięg na ten moment, jaki widzę. A tu mamy poziom wsparcia 1,07 czyli 346. Jeżeli on puści, no to 1,07 przetestowane. Ale raczej tutaj wyjście do góry. Jeszcze chwilę dolar będzie pewno się osłabiał i możliwa jest reakcja. Tutaj mamy funta do dolara. Na funcie do dolara też pojawiła się formacja głowy z ramionami, odbicie. Pierwszy mój target tutaj na linii wybicia. Nie spodziewam się, żebyśmy wyszli powyżej 1,25. Są to szerokie mierzenia zewnętrzne. Pamiętajcie, jest to interwał jednodniowy. Pierwszy poziom 1,24 108, 1,25 744 jako maksymalny zasięg tego podbicia. Natomiast później no jednak nie sądzę, żebyśmy wyszli górą. Cena będzie tutaj na te 1,21 069. To jest pierwsze wsparcie na D1, jakie widzę. Widzimy tutaj ZZB. Cena się odbija, odbija. Wybiliśmy do poziomu, możliwe przetestowanie i odejście do góry. To wszystko na dzisiaj. Życzę miłego dnia. Pamiętajcie o 13:30 o zabezpieczeniu swoich pozycji i do usłyszenia jutro.